Zanim Webb wyruszył w kosmos, aby odkryć najbardziej odległe i starożytne tajemnice kosmosu, Paul Geithner powiedział: Myślę, że największą obietnicą teleskopu Jamesa Webba jest to, że dostarczy on odpowiedzi na pytania, o których nikt jeszcze nie pomyślał. I rzeczywiście, zastępca kierownika projektu technicznego w Goddard Space Flight Center NASA miał rację w swoich prognozach. Dziś zastanawiamy się, jak to w ogóle możliwe, że Webb wykrył struktury w kosmosie, które wydają się po prostu niemożliwe zgodnie z naszymi ustalonymi modelami. Ale jak radzić sobie z odkryciami, które są tak niewytłumaczalne, że nawet stoją w jawnej sprzeczności z obecną kosmologią? W kontekście tego astronomicznego dylematu wiele mówi się obecnie o tym, że teleskop Jamesa Webba praktycznie obalił wszystko, co myśleliśmy, że wiemy o kosmosie i Wielkim Wybuchu, ale czy nasze rozumienie wszechświata naprawdę zostało zniszczone? Najważniejsze jest to, że prawda jest nieco bardziej zniuansowana, ale to również czyni ją o wiele bardziej ekscytującą. Aby zrozumieć niezwykłe możliwości teleskopu Jamesa Webba, warto przyjrzeć się następującemu przykładowi. W teorii urządzenie o wartości dziesięciu miliardów dolarów mogłoby wykryć ciepło trzmiela na powierzchni Księżyca z Ziemi. W praktyce jednak Webb nie znalazł żadnych puszystych owadów w głębi kosmosu. Zamiast tego znalazł jednak całą serię tajemniczych obiektów, które po prostu nie pasują do naszych wypróbowanych i przetestowanych modeli kosmologicznych. Pierwszym i najważniejszym z nich są oczywiście sensacyjni łamacze wszechświata. Po tym jak kamera bliskiej podczerwieni NIRCam Webba zbadała fragment nieba w pobliżu Wielkiego Wozu, eksperci zidentyfikowali na zdjęciach sześć czerwonawych punktów światła, które okazały się prawdziwymi tajemnicami. Na podstawie przesunięcia ku czerwieni naukowcy ze Swinburne University of Technology w Melbourne ustalili, że emitowane światło potrzebowało ponad trzynastu miliardów lat, aby dotrzeć do naszego ziemskiego oka. Mamy zatem do czynienia ze strukturami, które istniały pięćset do siedmiuset milionów lat po Wielkim Wybuchu. Co więcej, charakterystyka punktów świetlnych sugeruje, że są to bardzo wczesne galaktyki, które w rzeczywistości nie powinny istnieć w takiej formie. Astronomowie spodziewali się, że w tym wczesnym rozdziale wszechświata znajdą jedynie maleńkie galaktyki. W końcu nasze teorie sugerują, że w tamtym czasie po prostu nie było wystarczającej ilości normalnej materii, aby utorować drogę galaktykom wielkości naszej dzisiejszej drogi mlecznej. Eksperci byli więc tym bardziej zakłopotani, gdy zostali skonfrontowani właśnie z tym. Wszystkie sześć wczesnych galaktyk w rzeczywistości zawiera już ponad dziesięć miliardów mas słonecznych gwiazd, a jedna z nich może mieć nawet masę ponad stu miliardów mas słonecznych. Istnieją dwa sposoby na wyjaśnienie istnienia tak wczesnych galaktyk o dużej masie. Albo gęstość materii w młodym kosmosie była dwa do pięciu razy większa niż wcześniej sądzono, albo galaktyki uformowały się w sposób, który jest nam całkowicie obcy.
Czy łamacze wszechświata zostały rozwiązane? W tym kontekście mylące odkrycie zostało bez zaskoczenia określone przez ekspertów jako prawdziwy problem dla nauki. Ze względu na swoje niewytłumaczalne wymiary, struktury szybko zyskały niechlubny przydomek łamaczy wszechświata, jednak ostatecznie położyły one jedynie podwaliny pod serię kolejnych mylących znalezisk, które wzbudziły poważne wątpliwości co do naszego zrozumienia kosmicznego rozwoju. Kilka miesięcy temu Webb zrobił to ponownie. Dzięki J C G S Z jeden cztery zero dodał do mapy gwiazd kolejną wczesną galaktykę, która istniała zaledwie dwieście dziewięćdziesiąt milionów lat po Wielkim Wybuchu i po raz kolejny okazała się astronomiczną zagadką. Chociaż galaktyka istniała już w czasie, gdy zgodnie z obecną teorią pierwsze gwiazdy dopiero się formowały, to już teraz jest nieporównywalnie jaśniejsza. Analizy przeprowadzone przez naukowców wykazały, że struktura zawiera już kilkaset milionów gwiazd o masie słonecznej, ale w jaki sposób tak masywna galaktyka mogła powstać w mniej niż trzysta milionów lat? W rzeczywistości naukowcy zakładają, że gromada gwiazd potrzebowała około stu milionów lat, aby urosnąć do obserwowanych rozmiarów, a badania spektroskopowe wykazują, że kilka bardzo masywnych pokoleń gwiazd przeszło przez swój cykl życia, zanim galaktyka zwróciła uwagę astronomów. Ale co te tajemnicze odkrycia oznaczają dla szerszej perspektywy? W końcu, jeżeli myliliśmy się już co do procesów formowania się struktur we wczesnym wszechświecie, to czy nie może być tak, że mylimy się również co do znacznie bardziej fundamentalnych założeń, takich jak narodziny kosmosu? Kto wie, ale o dziwo, największy kryzys astronomiczny naszych czasów wydaje się teraz doświadczać obiecującego zwrotu, przynajmniej częściowo. Najnowsze badania sugerują, że złowieszcze czerwone światło nie pochodzi z niewytłumaczalnie bogatych w gwiazdy galaktyk, ale z aktywnych czarnych dziur, które znajdują się w centrach galaktycznych wcześniaków. W szczegółach masywne potwory z ich ekstremalną siłą grawitacyjną przyciągają materię, która gromadzi się w tak zwanych dyskach akrecyjnych. Te dyski z kolei składają się z gorącego gazu i pyłu i obracają się z szaloną prędkością do tysiąca kilometrów na sekundę wokół czarnej dziury. Współautor badania Anthony Taylor z University of Texas twierdzi, że to ostatecznie rozwiązuje poważny problem, który tak bardzo podważył nasze zrozumienie wszechświata. NASA również skomentowała nowe odkrycia i podkreśliła, że wbrew wszystkim nagłówkom kosmologia się nie załamała. Ale czy to naprawdę oznacza, że nasz model standardowy na dobre odszedł do lamusa? Jeszcze nie do końca, ponieważ podsumowanie ocen próbki badań Webba, które obejmują kilkaset milionów lat, jest takie, że około siedemdziesiąt procent czerwonych kropek wykazuje oznaki ruchów gazu, które są typowe dla czarnych dziur, ale co z pozostałymi trzydziestoma procentami to oczywiście zupełnie inna sprawa.
Co więcej, same czarne dziury są nadal otoczone dużymi znakami zapytania. W końcu wydaje się, że początkowo pojawiły się w dużej liczbie około sześciuset milionów lat po Wielkim Wybuchu, no ale potem w tajemniczy sposób nagle zmniejszyły się ponownie dziewięćset milionów lat później. Jedno z wyjaśnień opiera się na założeniu, że wraz z rozprzestrzenianiem się formowania gwiazd ilość pyłu i gazu również się zmniejszyła. A to spowodowało, że emitowane światło stopniowo zmieniło kolor z czerwonego na niebieski, a tym samym na zakres, którego teleskop Jamesa Webba nie jest w stanie wykryć. Chociaż teoria ta wydaje się prawdopodobna, to musi ona jeszcze zostać potwierdzona w przyszłych badaniach. To powiedziawszy, nie powinniśmy zapominać, że rzekome łamacze wszechświata nie są bynajmniej jedyną tajemnicą, którą Webb już dodał do gwiezdnych map. W czasie gdy czarne dziury w tym przypadku nadal stanowiły klucz do rozwiązania problemu, w innych miejscach przysparzają astronomom jeszcze więcej bólu głowy. Na przykład niewytłumaczalnie masywna czarna dziura, która ważyła ponad miliard mas Słońca, gdy wszechświat był jeszcze w powijakach zaledwie siedemset siedemdziesiąt milionów lat po Wielkim Wybuchu. Czy teoria Wielkiego Wybuchu jest błędna? Ale czy wszechświat naprawdę był jeszcze wtedy w powijakach, czy też może faktycznie spogląda wstecz na zupełnie inną przeszłość niż sugeruje teoria Wielkiego Wybuchu? Zasadniczo teoria Wielkiego Wybuchu zakłada, że wszechświat rozwinął się z niewielkiego punktu początkowego około trzynastu i ośmiu dziesiątych miliarda lat temu, a dokładniej, że przestrzeń, czas i materia wyłoniły się z pierwotnej osobliwości. Ale chociaż teoria Wielkiego Wybuchu od dawna zajmuje znaczącą i ugruntowaną pozycję, obecnie jest coraz więcej badaczy, którzy odwracają się od tej długoletniej idei. Wśród nich jest brytyjski fizyk i laureat Nagrody Nobla Roger Penrose, który nie postrzega Wielkiego Wybuchu jako dosłownego początku wszystkiego, a jedynie jako wybuchowe przejście między dwoma kosmicznymi rozdziałami. W rzeczywistości Penrose jest przekonany, że wszechświat zawsze podlegał stałemu cyklowi zniszczenia i odrodzenia. W szczegółach kosmos zawsze rozszerzał się, aż cała materia rozpadła się i stała się światłem. To ekstremalne środowisko, w którym nic nie ma odniesienia do czasu ani przestrzeni, nieuchronnie doprowadziłoby do nowego wielkiego wybuchu. I tak w kółko. Nie ma wątpliwości, że pomysł ten brzmi niezwykle ekscytująco na papierze, ale oto jedna rzecz. Penrose faktycznie twierdzi, że znalazł namacalne dowody na swój ekscytujący model. Mówiąc dokładniej, odnosi się on do pewnych uderzających okrągłych plam w kosmicznym mikrofalowym tle, które zostały wykryte zarówno w danych satelity Planck, jak i W M A P. Dla wyjaśnienia, kosmiczne mikrofalowe promieniowanie tła, w skrócie C M B, jest reliktem z wczesnych dni Wszechświata, powstałym około trzystu osiemdziesięciu tysięcy lat po Wielkim Wybuchu w czasie tak zwanej epoki rekombinacji i wypełnia cały Wszechświat do dziś.
Penrose uważa, że wykrył w nim serię charakterystycznych punktów Hawkinga, a więc reliktów pochodzących bezpośrednio z prekursorskiego wszechświata. Ponieważ kiedy czarne dziury całkowicie wyparowują do promieniowania Hawkinga pod koniec kosmicznego rozdziału, zabierają ze sobą całą wypromieniowaną energię do kolejnego wszechświata w postaci pojedynczego punktu Hawkinga. W świetle tego ekscytującego odkrycia i wszystkich kosmologicznych niespójności odkrytych przez teleskop Jamesa Webba, czy to możliwe, że nasz świat wcale nie odpowiada jednemu wszechświatowi, a jedynie obecnemu cyklowi? To jest właśnie pytanie, ponieważ reszta społeczności naukowej nie jest do końca jednomyślna w swojej aprobacie dla stwierdzeń Rogera Penrose'a. Ale niezależnie od tego, czy chodzi o wielki wybuch, cykliczny wszechświat, czy coś zupełnie innego, najważniejsze jest to, że niektóre fundamentalne pytania pozostają bez odpowiedzi. W końcu, co doprowadziło do powstania wszechświata z niczego trzynaście i osiem miliarda lat temu lub w pewnym momencie wcześniej? Czy istniał czynnik wyzwalający, czy był to zwykły zbieg okoliczności i co było wcześniej? Są to pytania, na które eksperci nie mają jeszcze jasnych odpowiedzi. Ale kto wie, może następny gorący trop jest tuż za rogiem, czekając na odkrycie przez kolejne ekscytujące znalezisko Webba. A teraz chcielibyśmy skierować Cię w stronę przycisku subskrypcji. Po prostu kliknij kciuk i zasubskrybuj, aby nigdy więcej nie przegapić nowego filmu od nas. Do zobaczenia.